Witam. To kolejny odcinek z Minecrafta. Tylko poczekajcie, wyciszę. O. I patrzcie. Raz, dwa, trzy, wyciszone. Trochę słaby tekst, wiem, ale może ktoś mnie w komentarzu poprawi. Wiem, że trochę zacina. Nie no, trochę mocno zacina, ale to nie nic, to gra na telefon w końcu, to czego chcieć. No i to kolejny odcinek z Minecrafta i mam nadzieję, że się ukaże na YouTubie, o ile mi ten kamera się nie wyłączy. Jak się wyłączy, to trudno, zrobię jeszcze raz ten filmik. Dobra. Tak więc dosyć gadania, zaczynamy. Mam nadzieję, że będzie długo to trwać i wiem, zacina trochę. Pewnie mój głos też zacina, ale będę testował jak przed wrzuceniem na YouTube. Trochę dziwnie to brzmi, ale okej. Tylko mam nadzieję, że się cały nagra. Dobra. Przepraszam, że zacina, ale no to nie moja wina, tylko wina mojego urządzenia. No i to chyba wina tej aplikacji, którą pobrałem, bo wiecie, tamtej już nie było miejsca i wiecie co. A no wiecie. Dobra. Dosyć gadando. Drzewo do rąbania. Bele, bele, kurde, bele. Gdzie ja tnę do pieruna? Oj, mi się wyczerpało. Ło, wyczerpało mi się. Dobra. Ło, już ile sekund trwa ten filmik. Dobra, bez gadania, przejdźmy do rzeczy, a więc musimy przejść, kurde. Dobra, no to idziemy. Dobra, może będę tu gadał w tym odcinku, nie wiem, co będę dokładnie robił, ale nie no. Dobra, w tym odcinku, Kurde, co tu robić? To będzie nudny filmik pewnie, który trwa wiele godzin, sekund, czy tam jak to się tam nazywa. Boże, jak się tnie. To chyba od tej aplikacji. Dobra, jakby co, będę zmieniał aplikację co chwila, może wrócę do tej, kto wie. No wiecie, miałem nagrać inny filmik, Ale ten mi się, no, przerwał, no bo coś tam treści nie odpowiadały. Nie wiem, czy to gra miała zbyt otwarty świat, ale gra jest chyba zbyt rozbudowana i dlatego. Ale dokładnie nie mogę powiedzieć, czemu nie nagrało mi się, bo chyba coś tam z miejscem, nie było miejsca, czy coś tam, nie wiem. Dokładnie nie wiem. Ale jak pamiętajcie, moi drodzy, jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. I pamiętajcie, ludzie, że jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. No. No i też był taki tekst w takiej piosence, ale nie powiem jakiej, żebym praw autorskich nie naruszał. Bo taki teraz prawo jest właśnie. Kurde bele, kiedyś to było, jak można było mówić się, co się zechce, a nie to, co kazali ci mówić. No, może walniemy lan, może uderzymy, to brzydko brzmi, wiecie, może to źle się kojarzyć. Słowo, uderzymy lamę może. Ej, a zapomniałem, że na pokojowym to... A kurde bele, zapomniałem, że jestem na pokojowym. Jestem na pokojowym trybie i nie mogę uderzyć <laughs> lamy. Dobra, nie ma co nagrywać. Kurczę. Kurczę, nie ma co nagrywać, bo tnie się i tnie. Tak więc żegnam. Widzimy się w następnym odcinku, o ile będzie.